Harry, Ron i Hermiona byli szczęśliwi z powrotu do Hogwartu. Dementor nie zrobił Harry'emu żadnej krzywdy, ale obudził w nim jakiś dziwny lęk. Trójka przyjaciół pobiegła na pierwsze w semestrze zajęcia z nieukrywaną ciekawością.
Jestem profesor Lupin, wasz nowy nauczyciel obrony przed czarną magią. Nasze pierwsze zajęcia dotyczą czaru Carpe Retractum. Ron Weasley, mógłbyś tu łaskawie podejść?
Ja? Na pewno? Hermiona jest dużo lepsza w zaklęciach.
Poradzisz sobie, Ron. Po prostu przejdź przez te drzwi, by zacząć.
Profesor Lupin?
Witaj, Ron. To magiczne zadanie Carpe Retractum. W tym zadaniu musisz znaleźć 10 tarcz. Niektóre są nieźle ukryte. Gdy znajdziesz już 10 tarcz, możesz odwiedzić komnatę Hogwartu. Jeśli nie znajdziesz od razu wszystkich tarcz, zawsze możesz tu wrócić. Znajdź wszystkie tarcze, żeby wykonać zadanie. Zaczynajmy. Carpe Retractum ma dwa zastosowania. Możesz przysuwać przedmioty do siebie albo sam zbliżać się do przedmiotu. Poszukaj rzeźby, na której możesz użyć zaklęcia i zobacz, co się będzie działo.
Carpe Retractum! O! Depulso! Carpe Retractum!
Cześć, ja jestem Sember i zaczynamy.
Carpe Retractum możesz też używać do przestawiania dźwigni. Znajdź jakąś na ścianie i rzuć czar.
Sorry, cześć, ja jestem Sember i zaczynamy drugi odcinek z serii Zagrajmy w Harry Potter i Więzień Azkabanu, z tego co pamiętam. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym wyzwaniem rzuconego, który rzucił Lupin Ronowi i nauką zaklęcia Carpe Retractum. Mam nadzieję, że znajdę wszystkie 10 tarcz. Grałem w tę grę raz, więc powinno się udać. Mniej więcej znam położenie tych tarcz, więc zaczynamy poszukiwania. No i co mogę więcej dodać? Udanego semestru wam.
Możesz przeskakiwać takie dziury, Ron. Przytrzymaj strzałkę w górę, by gdy wejdziesz przy niej, naciśnij przycisk, by wyskoczyć.
I
Cały czas.
Trzymając strzałę.
Śmiesznie było, gdyby Lupin się teraz wilkołaka zamienił. Czary mary. Oj. Czary mary. Hokus pokus. Co w tej grze jest trudnego? Na razie nic. Fru fru, ron, fru fru, lataj.
Carpe Retractum może też być używane na niektórych linach. Sam spróbuj.
O, chciałem skoczyć. I hop, hop, i hop. Hopu. Ja nie mogę. Ile można się tak nudzić? Ops.
Profesorze Lupin, ta rzecz nie wygląda
Przypomina mi on jednego takiego kolegę.
To topek.
Nie będę mówił jakiego.
Eksplodującą czarodziejską petardę. Zaklęcia mogą być w tej sytuacji przydatne. Staraj się unikać petard znajdujących się w powietrzu. Ale kiedy wpadną na ziemię, możesz je zbierać. Uważaj jednak, jeśli się nie pośpieszysz, wybuchną.
Aha, to na tym to polega. Więc dobra, Topku, szykuj się na bombardowanie, tylko mnie nie zabij.
Spróbuj podnieść czarodziejską petardę i rzucić doskonale.
Au.
Teraz sprawdzimy, czego się nauczyłeś.
Ron się posiusiał.
Znakomicie, Ron.
Znowu się bałem.
Nowe paszteciki. To warte
Proszę. Dziękuję. Są coś jeszcze? Nie. Jedziemy dalej. A i przepraszam za jakość dźwięku, ale jest to nagrywane komórką ze względu na to, że mikrofon ma troszeczkę zepsuty. W ogóle nic nie nagrywa, bo nie włazi do ścieżki. Pif paf. Pif paf. Pif paf. Już. Pif. Paf. Pif. No i jedziemy z tym koksem. Najpierw wyjmiemy pasztecik, później się cofnij i żabki też się do końca, nie? Wiem, że uwielbiasz słodycze Ron. Nie no, to był żart oczywiście, jakby się rąk sztucił. Na chwilę trafił.
Szkoda, że to nie jest komnata fasolek. Nie wiem, żartuję. Ona jest, zakładam, o wiele większa. Byłem tam i wiem to, no ale wszystko z czasem można zobaczyć. I tutaj. Okej. Skrzynkę trzeba czarować. Karta. I lecimy dalej. Dosłownie. Hops. O Jezus, ale tutaj duża dziura. Nigdy nie chciałem być Ronem w tym zadaniu. Przecież jak można na takiej wysokości wytrzymać tyle czasu? Nie mam lęku wysokości, ale... I uląkł się... Ale przed tym nawet mistrz by się uląkł. Ile to może mieć? 500 metrów w dół? Nie żartuję, ale jakaś górka się na pewno by zmieściła. To jest chore. No, jak już mówiłem, wiem mniej więcej, gdzie są tarcze, więc nie będę mówił bawełny i klona, że gram to pierwszy raz, że po prostu muszę wszystko znaleźć, po prostu mniej więcej już wiem, gdzie co jest. Chociaż to nie grałem w to od 2 lat, więc czasami będę dużo rzeczy zapominał. I ostrzegam, że kart wszystkich nie znajdę, ponieważ nigdy mi się to nie udało. I po prostu nie wiem, gdzie tego szukać. Może w przyszłości jakiś znajdę wszystko, ale wątpię w to. Musiałbym mieć specjalistyczny jakiś poradnik albo coś. Ja nawet czaru ledwo umiem rzucić, żeby się o kolumnie rozbił. Tak. I... <clears throat> Przepraszam za kaszliwania, ale jestem alergikiem. Mam trochę kurów w pokoju. Lecimy dalej.
Profesorze? To ognisty krab, Ron. Uważaj, potrafi strzelać ogniem od głowy. Rzuć Rictusempra, żeby go przewrócić. Jak trzeba, rzuć czar jeszcze raz, żeby chwycić kraba w pułapkę.
Ron się posiusiał. Dziwne, że Rictusempra pominiała u niego było, gdy wyłaziła z kotki. Nie?
Proszę, niech to będzie już wyjście.
<laughs> Ops. Trochę to... Może i to jest według ciebie wyjście, ale według mnie to już raczej jest pułapka.
Nie spadaj do dziury. Za kolegą. Podążaj jego śladami. Dlaczego to są zawsze żaby? Kurna, głos mi się złamał. No. Później będę na to smoczkiem, więc będzie o wiele lepiej. To się odłamuje? A, to tamtego myślałem, że on się rozpada. I lecimy. Ops. Spadaj młody. Jeszcze mi walnął. No nie mogę. Serio, nie grałem w to bardzo długi czas. Już nie pamiętam kiedy ostatnio. Tylko można żałować teraz. No cóż, za dużo na to nie da się poradzić. To jest według mnie najłatwiejsza sprawdzian. Najłatwiejszy sprawdzian. Później będą już tylko trudniejsze. Zresztą na tym to tutaj polega trudnego. Przecież to jest tylko skakanie, ciągnięcie, fruwanie, strzelanie z różdżki dziwnymi pociskami, bo to nawet nie jest pocisk jak dla mnie. Przechodzeniem. Już jesteśmy pod koniec sprawdzianu praktycznie. No, może to nie jest jeszcze koniec, ale już nie jesteśmy tak daleko jak na początku. Nic trudnego. O. Hop. Dlaczego on tak stęka? Ile te fasolek można <laughs> dostać na tym jednym sprawdzianie? Jeszcze komnata fasolek. Pil, w którym można zebrać dyniowe paszteciki, bo w pierwszym zadaniu nie dostanie żadnego, z tego co pamiętam, piguska. Oj. Ops. Uff. Trzymałem, że się skoczyła. Jest tu dojście? Jest. Spoko. Skróciłem sobie po prostu drogę. Nie chciało mi się tam leźć. Więc teraz tak co powiem, że mam zamiar dać te wszystkie 10 tarcz i zebrać kilka fasolek, bo chcę sobie coś tam kupić na pewno. Chociaż za dużo nie ma co kupić bez pigusków.
Czy pięgusów, nie wiem, jak to się tam gada. Wiem, że na pewno potem sprawdzianie będziemy mieć krótką pogawędkę i spotkamy się z George'em i z George'em i Fredem Weasleyami. Kupimy sobie coś na pewno, przynajmniej tak myślę. I postaramy jakoś się wzbogacić naszą kolekcję, która składa się z kilku kart, które zdobyliśmy na tym sprawdzianie i karty, którą zdobyliśmy w pociągu. Czyli nie jest zbyt imponująca. Na pewno powiększy się ona w czasie, kiedy będziemy latać hardodziobem, czyli tym gryfosmokiem. Nie, nie gryfosmokiem. Jak ktoś tam gada. Hardodziobem po prostu tym orłokoniem, można powiedzieć. Zdobędziemy kilka kart na pewno, bo to nie jest zbyt tyle jakiś trudny sprawdzian. Nie można na niego narzekać. Po prostu nie idzie na niego narzekać. O. O. Jednak to do tego jest. Już zapomniałem tego przejścia. No, pierwsza kolekcja skolekcjonowana. Idziemy dalej. Tarcza. Skaczemy. I koniec. Musimy znowu czekać, tak. No, już jesteśmy pod koniec tego sprawdzianu, z tego co pamiętam, już nie będzie tak trudno. Którą teraz był, no to. Idzie już potem. Błagam. Znowu żeby... Przecież tutaj nie idzie się nic zrobić, nie? Tutaj idzie dopiero. Aha. To to, gdzie można zdobyć karty. Jak ja ich nie cierpię. O. I to już może być. Po prostu nienawidzę tych małych topków, czy jak to tam się gada. Topków. Śmiesznie to brzmi. Może nie śmiesznie, ale głupio. Co najmniej. Więc to przy tym się pojawią chochliki kornwalijskie. Albo przy tamtym. Wiem, że na pewno z obydwu wylatują fasolki. I co najmniej z jednego wypada karta. Sorry za odgłosy klawiatury, ale nie mam jak ich zatuszować po prostu i Jednak przy tym wlatują chochliki. Tak, przy tamtym wlatują chochliki. A przy tym wlatuje karta. No bo już wyleciała karta, tylko ja o tym nie wiem. Nie tu, tylko tu. No. Lumos, ukryta komnata. Jednak to jeszcze nie jest taki zbytnio konkretny koniec tych sprawdzianu. Jeszcze chwilę się pomęczymy. No. Jak widać, jeszcze trochę tutaj tego jest. To jeszcze jest skrzynia. No, tutaj jest ta skrzynia. I lecimy do góry i mam nadzieję, że to już będzie pod koniec, bo już nagrywam za długo. Już prawie 20 minut, to może być maksymalnie 15. No to już jest koniec. Prawie 20 minut, bo już 16 i 20 sekund. Zacząłem późno nagrywać zresztą, bo miałem to prędzej nagrywać wszystko, ale nie miałem jak wykombinować głosu, w końcu wziąłem i komórką nagrywam przez Bluetootha na tableta. Na tablecie to wszystko kompiluję, wysyłam na YouTube i jest koniec. Albo przez kompa po prostu. W zależności jak komu się podoba. Tutaj. O, i teraz kraby. Nie lubię ich wyciągać, ale może to jest konieczne, może nie. To chyba jednak jest konieczne. Do tego, z tego co pamiętam. Tutaj można się też potem pociągnąć nawet. Nie będę się tutaj upierał przy swoim. Ile zdobyłem?
Niestety nie znalazłeś wszystkich 10 tarcz. Musisz mieć wszystkie, żeby wejść do komnaty fasoli.
No niestety, śpieszyłem się i wszystkich nie znalazłem.
Przyjdź kiedy zechcesz, aby spróbować jeszcze raz.
Później wszystko będziemy powtarzać, żeby wszystkie tarcze zdobyć takie tam, ale to później. Teraz do najbliższego punktu zapisu kończę i kompiluję, wrzucam na YouTube'a i myślę, że za 2-3 dni będzie kolejny odcinek. Nie obiecuję, ale mam taką nadzieję. Tutaj sobie przeszukamy korytarze. Jednak nie przeszukam sobie tutaj korytarzy.
Już tak do 20 minut maksymalnie. Nie wątpię, żeby dłużej się to przyciągnęło. Tak patrzę na swój czasomierz. Wielu uczniów krąży po zamku może ci doradzić, przypominać. Ciekawe.
Chodźcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty. Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła. Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred.
A gdzie George? Na górze, pilnuje sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy, Harry. Mapa Huncwotów. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
Rety! Dzięki, Fred.
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab.
Okej.
Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.
Okej, jest punkt zapisu, więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć, pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.